Witajcie, Jacek S Q osiem G U M. W dzisiejszym filmie szybki temat odbiornika radiowego, który ostatnio zakupiłem. E, szybka instrukcja, bardzo prosta. W pudełku jeszcze antena i kabelek. Antenę, oprócz tego dostałem taką zwykłą teleskopową. To jest właśnie ta antenka do odbioru stacji raczej U K F, natomiast ta poprzednia antena, to już Wam zaraz pokazuję. Oprócz tego gałeczka też drukowana, z tego co widzę, do urządzenia, ale była też dołączona metalowa, którą już sobie założyłem. To po prostu włożyłem do pudełka, tak żebyście wiedzieli, taki szybki unboxing właśnie tego odbiorniczka. Odbiornik ten jest oparty o układ S I czterdzieści siedem trzydzieści dwa. Jest to urządzenie odbierające pasmo S S B i tutaj właśnie ta antena, o której Wam wcześniej wspominałem. B B antena, tak się nazywa, od dziewięciu dziewięć kilo do stu osiemdziesięciu jeden megaherców. Jest ona kierunkowa, co zaprezentuję Wam później. Przy, podczas mojego wyjazdu byłem, mogłem to przetestować. Ale bardzo czuła antena kierunkowa. Odwracając się bokiem, no widać różnicę w sygnale dosyć mocno. Także tak to wygląda, widzicie? To jest linia paskowa z jednej strony, a z drugiej strony również. Także tak to, tak to mniej więcej się przedstawia. To jest jakiś tam odcinek pewnie drutu, czy właśnie anteny zwiniętej w taką pętlę. A tutaj widać przejście w tym miejscu na drugą stronę. Także tak ta antena mniej więcej się przedstawia. Nie mierzyłem tej anteny, jeżeli chodzi o S W R. Może to kiedyś zrobię osobno, ją tutaj wrzucę jakiś filmik opisujący właśnie, właśnie tą antenę. No i sam odbiorniczek. Bardzo fajny, miniaturowy, bardzo łatwo go gdzieś tam wrzucić. Widzicie, na długości mojego palca. Wymiary mogę gdzieś tam też za chwilkę pomierzyć i, i Wam tutaj wrzucić na ekran. Głośniczek z tyłu, z jednej strony wyłącznik, obudowa drukowana w, na drukarce trzy D, z drugiej strony wejście słuchawkowe, gałka sterująca i ładowanie U S B C i złącze antenowe S M A. To tak pokrótce, włączając odbiornik, uruchamia się bardzo szybko. Widać tutaj pasmo V H F. Przedstawię Wam krótkie odbiory innych pasm.
Bez anteny tutaj u mnie, no to niewiele, ale coś odbiera. Ja tu trochę przyciszę, żeby nam nie zakłócało. No ale widzicie, że nawet na, bez anteny w zasadzie odbiornik odbiera. A tu podłączę złożoną antenę. Złożoną antenę do odbioru stacji U K F. Tutaj sobie ściszę, także widzicie, że odbiornik pracuje bezproblemowo. Jak widzicie, też ma R D S, co jest bardzo, bardzo fajne, bardzo mm, warto, warto mieć i też wiedzieć, jaka stacja nadaje, szczególnie gdzieś tam na wyjeździe albo w nieznanym miejscu, w nieznanym terenie. Naładowanie baterii, częstotliwość, bardzo czytelny wyświetlacz, bardzo fajny. Obsługuje się wszystko jedną gałką, przyciskając, tak jak widzicie tutaj głośność, krok ustawiony sto kiloherców, pasmo A G C, głośność, tak jak tutaj wspomniałem, pozycji jest w menu jedenaście. Będzie, myślę, widać, jak tutaj przybliżę, jedenaście pozycji, czyli zaczynając od pierwszej to jest modulacja, pasmo, głośność, krok strojenia, pasmo odbiorcze automatyczne albo, albo tutaj zawężone w zależności od modulacji, mute, wyciszenie, A G C, gain control, soft mute, czyli software'owe wyciszenie, A V C, A V C on, A V C off. Powiem Wam szczerze, nie sprawdzałem jeszcze tej opcji, więc, więc trudno mi to rozszyfrować w tej chwili. Instrukcja niewiele na ten temat mówi. Później mamy co? Mamy kalibrację i ustawienia. jedenasta pozycja w menu i w ustawieniach mamy jeszcze dodatkowe ustawienia brightness, jasność, sleep, czyli czas, po którym wyłącza się nam wyświetlacz, theme, czyli tutaj kolor, jakieś tło. Bardzo fajnie to można sobie zwiększyć czy, czytelność, zmienić, co kto lubi. Różne kolory, także bardzo, bardzo fajnie. Jeszcze raz w ustawienia. About, czyli o odbiorniku, czyli kilka tych pozycji tutaj.
w tym, w tym menu. Wersja oprogramowania jeden zero dziewięć. Tak jak widzieliście na wyświetlaczu, odbiornik odbiera bardzo fajnie. Ja tutaj też mogę podłączyć zaraz do anteny zewnętrznej. Bardzo kompaktowy, bardzo fajny, donośny. Jeżeli chodzi tutaj o pozycje związane z modulacją, to może Wam tutaj pokażę. Akurat w tym paśmie to jest tylko F M, ale jeżeli sobie zmienimy pasmo, band, V H F, tutaj podzielone jest to w jakiś tam logiczny sposób na pasma długie, fale średnie, krótkie, kilka podzakresów, ale te podzakresy radiowe, bardzo fajnie to też ustawione, będąc w innym kraju też można poszukać sobie stacji na falach krótkich, niewiele ich, coraz mniej ich jest, ale jednak są. No i pasma krótkofalarskie, pasmo osiemdziesiąt metrów, później kolejne podzakresy fal krótkich, pasmo czterdzieści metrów, podzakresy fal krótkich, kolejne radiowe stacji broadcastowych. Jak widzicie, nie ma tutaj pasma dziesięciu, e, przepraszam, trzydziestu metrów. Trzeba się dokręcić, że tak powiem, do tego pasma. Pasmo dwudziestu metrów, kolejne podzakresy stacji broadcastowych. Tutaj nie jest to opisane, ale też jest osiemnaście megaherców, czyli siedemnaście metrów, ale nie jest to na, podpisane jako pasmo krótkofalarskie, jako pasmo warcowe. Później mamy piętnaście metrów, mamy kolejny podzakres fal krótkich, C B radio, pasmo obywatelskie dziesięć, pasmo dziesięć metrów i A L. I tutaj w A L akurat jestem na osiemnastu megahercach, czyli na paśmie siedemnastu metrów. Jeżeli chodzi o dostępne modulacje, mamy, jak widzicie, U S B, L S B, F M, A M, no i tyle. Także te podstawowe zakresy można sobie tutaj ustawić, podstawowe modulacje. Nie ma osobnego C W, aż sprawdzę, czy na paśmie krótkofalarskim w którymś podzakresie będzie, czy nie. Przestawię się na pasmo chociażby dziesięć metrów i zobaczymy, czy będzie osobna modulacja dedykowana C W, bo sam tego nie wiem, ale nie ma. A M, F M, U S B, L S B. No ale oczywiście na, na górnej wstędze można te stacje odbierać.
Antena ta na pasmo krótkie oczywiście ma swoje ograniczenia, to jest bardzo mała antena, ale, ale odbiera niektóre stacje. Tutaj pokażę Wam też z ostatniego wyjazdu przebitki, jak, jak to wyglądało. Podłączę zaraz antenę zewnętrzną i też tak, żebyście mogli usłyszeć, jak tutaj te pasma krótkofalarskie będą pracowały. Ok, podgłośniłem. Mamy podłączoną antenę zewnętrzną. W tej chwili możemy tutaj posłuchać pasma dwudziestu metrów. Krok ustawiony co jeden kiloherc. Także zobaczymy, jak tutaj włączymy sobie krok. Step. Mamy zawody, więc pracują stacje z różnym odstępem. E, mamy krok i zmieniamy sobie, o widzicie, mamy od dziesięciu herców do jednego megaherca. W tej chwili widać, jeżeli chodzi o krok, więc można się bardzo szybko poruszać po paśmie, albo bardzo wolno <laughs> oczywiście. sto kiloherców powinno nam wystarczyć.
Ah, sorry. Other station tuning now on this frequency. Please, uh, not tuning on this frequency. I have a Q S B station. Please, uh, please wait. Uh, please, uh, gentlemen.
No tutaj bardzo mocno stacje pracują, więc
India Whiskey three again. Italy, Danimark, uh, X-ray. India Delta X-ray. Italy Delta X-ray.
regulacja A G C, Auto Gain Control.
Roger. Negative.
Słychać różnicę. Ale co chciałem Wam pokazać, ja może włączę akurat
Okay, many, many station calling. All station Q R P now.
tutaj.
What a mistake. Okay, India Whiskey three. India Whiskey three only, please.
Przejdę do głośności jeszcze. Kilka plusów i minusów tego odbiornika. Jak zauważyłem,
Is it India Delta X-ray?
jak zauważyłem, ten odbiornik ma duży poziom szumów własnych. Myślę, że będzie to słychać. Ściszymy teraz maksymalnie stację, ale on cały czas szumi. Dźwignąłem Wam tutaj do do tego, do mikrofonu, żeby, żeby lepiej ten efekt było słychać. Druga sprawa to jest w momencie, kiedy jest włączony wyświetlacz, na niektórych pasmach słychać zakłócenia, więc jeżeli on się włączy, jego wygaszenie, ten poziom szumów spada i poziom zakłóceń, stacje są lepiej słyszalne. Także to jest minus. Dla mnie minusem też, może nie minusem, a brakiem w tym odbiorniku, bo myślę, że na takim wyświetlaczu spokojnie można by było zmieścić. Widziałem mniejsze wyświetlacze, jak choćby w Xiegu G dziewięćdziesiąt jest mniejszy wyświetlacz, a udało się zmieścić waterfalla. Dla mnie tego waterfalla brakuje. Ja się przyzwyczaiłem już do, do waterfalla i trochę mi tego brakuje. Nie widzę, gdzie stacje pracują i gdzie mogę się dokręcić. No ale mimo wszystko w takim małym odbiorniczku i za taką cenę, link wrzucę w, w, tutaj w, w, w opisie, żebyście mogli też znaleźć tam, gdzie zakupiłem. Ale no, jestem pod wrażeniem tego odbiorniczka, tym bardziej, że można go, mówię, do kieszeni włożyć i gdzieś tam na wyjazd, nie waży ani dużo. Jeszcze z, z taką kompaktową anteną zawsze można coś tutaj spróbować poodbierać i, i pobawić się, zobaczyć, co w danym miejscu słychać i, i jakie zakłócenia. No, szereg możliwości, także tutaj też już częściowo trzyma nas wyobraźnia, można powiedzieć. Podgłośnie tutaj dopiero zaczyna być słychać ten szum radiowy i stację, ale głośnik bardzo donośny, może i nawet czasami zniekształca przy silnych sygnałach. No ale przy takim odbiorniku, takim maliźnie, yy, myślę, że pewne mankamenty można, można wybaczyć.
Please, uh, prefix again. Romeo calling C Q and standing by for any call over.
No i bardzo fajnie. Odbiera, można też aktualizować oprogramowanie, także nie robiłem tego jeszcze,
Station Mike Mike zero.
ale spróbuję. Że widzicie, że nawet na dużej antenie odbiera. No, na małej podejrzewam, że to <laughs> będzie problem, tym bardziej, że jestem wewnątrz. Yy, więc na tej antenie małej Wam tutaj jakoś tam specjalnie tego pewnie nie zaprezentuję, chociaż może i coś usłyszymy. Ale może być problem. Tak jak wspomniałem, antena jest kierunkowa, więc ważne jak się obrócimy.
Join the south of France. Local time is nine forty, nine forty in the morning, and my uh, uh, here is a bright sunny morning at twenty-one degrees Celsius. I copy and on uh, Q N O S in Tennessee. This is Foxtrot five, Papa Yankee India Q S L.
Yeah, Roger, Roger. Thank you for the five five both ways, and uh, very glad to see the propagation is still open to North America. Since we, uh, we do have uh, good conditions this morning, and uh, very glad to see uh, conditions are back there up here. <laughs> We're missing some good conditions with the top of the motorcycle. Okay, yeah, thank you so much. I wish you seventy-three, John, and a very good night. I know it's getting late for you there. Uh, Kilo Bravo two, November Oscar Juliet, this is Foxtrot five, Papa Yankee India. Merci beaucoup, seventy-three.
Pozostałe jeszcze tutaj pasma to Wam pokazywałem. Modulacje wiemy jakie, ustawienia oczywiście też, kalibracja, można skalibrować jeszcze odbiornik, częstotliwość, soft mute, A V C, a tutaj mamy wzmocnienie jeszcze toru odbiorczego albo, albo tłumienie bardziej. Wzmocnienie możemy tutaj też dodatkowo pewnie przytłumić sygnał wejściowy, tak żeby go nie przesterowywać. Jaki zakres? dziewięćdziesiąt decybeli, dwanaście. Mm. Ok, to tym można też się pobawić w przypadku zniekształcania bardzo silnych sygnałów albo bardzo słabych, no to też tutaj przy słabszej antenie można, e, można się pobawić. E, krok e, też Wam tutaj już pokazywałem, jaki zakres, e, pasmo odbiornika. Filtry od pięciuset herców, najwęższy, jeden kiloherc, jeden, dwa, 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 trzy, cztery, także taka podstawowa tutaj obcięcie pasma jest możliwe, więc to też fajnie, że, że jest. Tyle w tym filmie. Podsumowałem. Zaletą na, na pewno jest rozmiar i, i to, że w takiej obudowie małej, w takim kompakcie udało się zmieścić i głośniczek. Fajną syntezę, krok, zasilanie U S B C to na pewno plus, łatwo naładować, łatwo podłączyć, nie trzeba osobnej ładowarki, tylko tam, gdzie mamy telefon nasz, to możemy ładować, bo większość jest tak ładowana poprzez to złącze, czy z jakiegoś powerbanka też możemy pracować bardzo długo. Widzicie, wy-, wygasił się wyświetlacz, ten czas jest też tam ustawiany. Złącze słuchawkowe to też fajnie, można nie męczyć otoczenia, czy gdzieś tam w hotelu, czy gdzieś słuchać sobie na słuchawkach. Natomiast z minusów, tak jak wspomniałem, duże szumy własne, zakłócenia przy włączonym wyświetlaczu na niektórych pasmach.
I co? No i, no i dla mnie ten waterfall to jest coś, co mi brakuje wodospadu, gdzie, gdzie mógłbym sobie łatwo odnaleźć stację, trzeba tutaj ręcznie, ręcznie stroić. Ja polecam serdecznie, mówię, ja sobie go zostawię, bardzo fajny odbiorniczek, prosty, nie szkoda gdzieś nawet zostawić, czy, czy, czy gdzieś tam jak spadnie. Myślę, że nawet dosyć, dosyć wytrzymała będzie ta obudowa. Gałeczkę można większą założyć, to można ściągnąć, założyć troszeczkę większą, może będzie wygodniejsza. I, no i widzę, że jest w klimacie też druku trzy D. Także można, można to wtopić fajnie, natomiast ta gałeczka dosyć mi odpowiada. Może bardziej precyzyjnie oczywiście większą, większą gałką stroić. Dzięki, pozdrawiam serdecznie, nie przedłużam już, bo mi się gadulstwo włączyło. <laughs> Wszystkiego dobrego i do następnych filmów zapraszam. Pozdrawiam.